Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie nowe Activity Crate i postaramy się trafić nową godly jednostkę. A na dzisiejszy odcinek przygotowałem 300 nowych crate'ów, także jest spora szansa, że ją trafimy. Więc ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. Tak, mamy nowy update giereczce, został dodany 21 września. Co dostaliśmy? Dostaliśmy coś takiego jak nagrody godzinne, czyli Playtime Rewardsy, które dostajemy raz na 24 godziny i trzeba grać 6 godzin. No i mamy takie gifciki, w których są różne nagrody. W tych tutaj słabszych macie na przykład coiny, gemy, poteczki, a w tych lepszych mamy te nowe Activity Crate'y. Mamy również Daily Rewardsy, za codzienne logowanie macie różne poteczki, nowe postacie. Fajna sprawa ogólnie, fajny update'ik, mały, a bardzo elegancki. Co jeszcze zostało dodane? No zostały jeszcze dodane oprócz tych jednostek, które mamy tutaj w Daily Rewardsach, to dwie pozostałe. Dokładnie Toilet Man za 500 Robuxów, którego myślę, że w tym tygodniu sobie sprawdzimy, oraz mamy również tą jednostkę Godly. No ją bym chciał nawet dzisiaj sprawdzić, no ale to zależy, czy mi poleci. Szansa na niego to 0,1%. Czyli no bym powiedział taka klasyczna. Jeszcze tylko taka informacja na start, ile kosztował mnie taki opening, no to w granicy 40-45 tysięcy gemów, bo jeden taki crate chodzi od 100 do 150 gemów. Więc przepraszam, 35-40 tysięcy gemów, przepraszam, pomyliłem się. Więc troszkę kosztował ten opening, więc mam nadzieję, widzu, że strzelisz za to łapkę w górę. No i dobra, jeszcze informacyjnie na start, widzowie, przypominam, podpisuję jednostki, jedyne co musicie zrobić, no to wysłać jednosteczkę, jaką chcecie, 250 gemów oraz napisać tutaj siema, podpisz, albo cokolwiek tak naprawdę. Ważne, żeby było 250 gemów i jednostka. No i oczywiście wysyłacie na nick xDroverQ, żebyście też tutaj nie pomylili xDroverQ. No i w zębatce musicie mieć wszystko dokładnie tutaj na zielone, ponieważ ja nieraz chcę wam odesłać jednostkę, a wy macie na czerwone. No i niestety nie jestem w stanie. I jeszcze w ogóle jedna ważna rzecz, co zostało dodane w tym update'cie, w czym się trochę bawię, to partnerzy mają coś takiego jak Partner Launcher. Co to znaczy? Mamy coś takiego, że wybieracie sobie crate'a, czy chcemy, żeby był automatycznie podpisany, zaznaczamy sobie crate'a, no i normalnie, widzowie, możemy wystrzeliwywać crate'em, co nie? I ktoś sobie przykładowo z was wchodzi w niego i normalnie ma go w ekwipunku, więc to jest akurat fajne dla partnerów. Więc nieraz jak mnie spotkacie w giereczce, to uważajcie, żebym właśnie jakiegoś crate'a dla was tutaj nie wystrzelił elegancko. No i dobra, więcej nie gadajmy. Zacznijmy otwieranie, let's go. Potkę na laka mamy? No nie mamy, musimy odpalić, bo bez potki na laka to na pewno nie dropniemy. No i myślę, że możemy zacząć. 300 crate'ów. No powiem tak, mój kolega wczoraj z 5 trafił, więc mam nadzieję, że ja z 300 też trafię. Let's go, let's go. Pierwsza ósemka i uwaga.
No właśnie, animacja tego otwierania mi się nie podoba, w ogóle mi się nie podoba. Zamiast normalnie rzucić małe, jak coś to rośnie, to od razu jest duże i albo wyleci ci Godly, albo legenda. W ogóle nie ma tu jakiejś animacji i zabawy, no ale dobra. Kolejną ósemkę sobie otwórzmy, patrzcie, jakie jest ogromne. No i niestety same legendy i tego się dzisiaj boję, że będą same legendarne jednostki. Fajnie, no bo coinów będę miał dużo, jak widzicie, coiny zbieram. Dlaczego, Droverku, zbierasz coiny zamiast wydać i trafić na przykład Aksa? Ponieważ czekam na coś nowego w Summon Unitsach i myślę, że na spokojnie do tej pory dozbieram z milion coinów. No i wtedy zrobię sobie przemocarny opening, ale póki co otwieramy tutaj. Ech, i powiem wam, nie jest dobrze jak na start, no ale wiadomo, jednostka 0,1%, musiałbym 1000 crate'ów otworzyć, żeby mieć gwarantowanego Godly i to też niepewne. A ja mam 300, dobra, otwórzmy sobie 8, 16. Jezu, jak to wygląda, 16 tutaj otworzonych crate'ów naraz. I same legendy, no nie no. Wiecie, co ja bym dodał tej skrzyneczki? Coś takiego jak mityk przynajmniej na 1%, no chociaż byłoby to warte czegokolwiek. No ale rozumiem, rozumiem, jest to crate, który jest darmowy tak naprawdę za samo granie. I czy coś mamy dalej? No nie, legendy, same legendy. Czy mam jakąś taktykę tutaj na otwieranie? No powiem wam, że nie mam żadnej taktyki. Ostatnio na odcinku z Petsima trafiłem Titanica przez moje taktyki, no kto ogląda, ten ogląda. Ale tutaj brak taktyki, zaraz będziemy musieli coś wymyślić. Póki co, no same legendy, same legendy. Niby jestem zły, ale troszkę się cieszę, bo dużo coinów wpadnie mi do ekwipunku. Dobra, mam pewną taktykę. Stanę sobie tutaj, w tym dokładnie miejscu i w tym miejscu otworzę sobie ósemeczkę elegancką. Normalnie w kotle, chłopie, siedzimy i już myślałem, że coś trafiliśmy, ale niestety to jest dalej legenda. Gdzie są moje kurczaczki Godly? Bo powiem wam, ten opening szybko zleci. 300 crate'ów to nie jest tak dużo, jak się wydaje. 300 crate'ów? No to tak naprawdę jakby ktoś się postarał, to jest, nie wiem, 3 minuty otwierania, prawda? Aczkolwiek ja trochę tutaj lekko muszę wam przedłużyć, żebyście obejrzeli odcineczek i trochę mnie posłuchali. No dobra, no póki co same legendy. Otwórzmy teraz kolejne 16. Let's go, let's go. Ja nawet nie wiem, jak wygląda animacja, jak leci Godly. Czy po prostu wylatuje nam tu Godly, czy ten crate zaczyna jeszcze bardziej rosnąć? No tego niestety nie wiem, wiem, że póki co same legendy. No proszę, dajcie Godly jednosteczkę fajną. Taką elegancką, let's go, let's go. Czy jest Godly? No cały czas te legendy. Oj, powiem wam, że ten opening mi się zbytnio dzisiaj nie podoba. Dobra, to zróbmy teraz coś takiego, że pojedyncze, pojedyncze. Trzeba tutaj, wiecie, odnowić trochę tego crate'a. Patrzcie, trzy legendy, czwarta legenda. Jeszcze parę pojedynczych muszę otworzyć. Na razie no legendy, legendy. Jak on się w ogóle nazywa? Hourglass Speakerman, jeżeli dobrze przeczytałem. Dobra, jeszcze parę otwórzmy takich pojedynczych, takie trzy. Raz, dwa i trzy. Dobra, trzy pojedyncze, myślę, że szczęście zresetowałem. I teraz powinien wylecieć Godly. Teraz otworzę 24 takie crate'y, czyli 8, 16 i 24. Normalnie cała mapa w tych crate'ach. Okej, pierwsza ósemka nic, kolejna i kolejna również nic.
Same tutaj legendarne jednosteczki cały czas spadają. Bardzo, ale to bardzo słabo. I powiem wam, jestem zestresowany, no bo zostało nam jakieś 120 crate'ów na oko, coś w tym stylu i nic tutaj nie mamy. No panie Telantriczku, no proszę cię. Jakby jeden taki godly wyleciał, no byłbym na zero, powiem tyle. Byłbym na zero, nawet nie na plus. Dlaczego na zero? No bo ten kurczę godly chodzi 50-45 tysięcy, więc no leciutki plusik by był, ale nie jakiś ogromny. Więc chociaż daj Telantriczku, żebym był na leciutki plusik. Bo póki co, no to dajesz mi dużo coinów, bo ja to wszystko przemielę na pewno. No dobra, kolejna ósemeczka. Lecymy, lecymy, nie poddajemy się. Ech, czuję, że nic nie będzie. Dobra, wiecie co? Idźmy tam, gdzie otwieraliśmy z Merezem, czyli na sam środek. Sam środek często szczęście przynosi, więc otwórzmy sobie 8 i 16. 16 na samym środku. I proszę, czy jest tutaj coś ciekawego? No dalej nic ciekawego nie mamy. Jedyne, co mogę wam powiedzieć, co będzie ciekawe, no to dzisiejszy konkurs, bo fajne jednostki będą do wygrania, ale tu musicie dotrwać do końca. No i co, zostało jakieś, nie wiem, 80, może 100 crate'ów. No to 8, 16 kolejne. Kolejna szesnastka, trzeba wierzyć. Mamy! Dobra, jest Godly! Mamy Godly, let's go! 50 koła, Eternal Clock, Eternal Clock Titan. Mamy go. Trafiliśmy z 300 crate'ów i wiecie co? Ja dzisiaj go szybko może dla was przetestuję, ale to tak na szybko. I idę go od razu chyba sprzedać, bo on strasznie spada z ceny. On kosztował 300 tysięcy, a już chodzi po 50 koła. Dobra, dziękuję Telantriczku, bo to ogólnie też taki lekki prezent imieninowy dla mnie. Bo ja ostatnio miałem imieniny 2 dni temu, więc Telantriczku wiedziałeś, wiedziałeś, co mi dać. No to jeszcze jeden, jak trafimy, to ja będę mega spełniony, chociaż ja i tak już jestem zadowolony, bo jestem na zero. Nie jestem na minus, to jest najważniejsze dla mnie. Dobra, otwieramy już do końca. Tu już nie ma co gadać, trafiliśmy, to jest najważniejsze. Let's go. 8, 16, czy coś będzie jeszcze tutaj ciekawego? No nie, no dobra, bez przesady, no ja już za dużo bym chciał, wam powiem, ja już za dużo bym chciał. Trafiłem jednostkę, która szansa jest 1 na 1000 i jeszcze DroverQ tu narzeka, że tylko jeden, tylko jeden, to nieźle DroverQ ci odwala. Dobra, czy jeszcze coś jest tutaj? Ale nie no, legendy, legendy, bardzo duża ilość legend. Za jedną legendę jestem ciekawy, ile jest coinów, chyba 100 albo więcej troszeczkę. No dobra, ostatni crate oficjalnie otwieramy i legendy, ale dobra, ja jestem gigantycznie zadowolony, bo z 300 crate'ów mamy gwarantowanego Godly. Cały czas mam takie zawahanie, wam powiem, czy go sprzedać, czy zostawiać, bo i tak go kupię, tylko czy on będzie dalej taniał? No raczej będzie dalej taniał, bo te crate'y cały czas będą, więc ja sobie go dzisiaj przetestuję i po prostu za niedługo go odkupię. No ale póki co idę wszystkie tutaj te legendarne jednostki przemielić. I myk jednym kliknięciem do naszego ekwipunku wpada 30 tysięcy coinów. No i pierwsze 100 tysięcy na naszym koncie. Lecimy po milion, zobaczymy, czy nam się to uda. No ale zanim to wbiję milion, to ja pierw idę przetestować tą jednostkę. I też wam powiem, że przetestujemy sobie nowego Commander Cameramana. Nie jest to nowa jednostka, ale ponoć została naprawiona, bo ciągle piszecie w komentarzach sprawdź Commandera, bo został naprawiony. To sobie go sprawdzimy.
Damage na start 4000 do 10 tysięcy, range 30-45, cooldown od sekundy do 25 sekund, no i oczywiście Alei Health 900 tysięcy HP. No i DPS oczywiście jednostek 40 tysięcy. No dobra, postawmy sobie go, myślę, że tutaj. No i zobaczymy, jak ten ziomo działa. On respi tutaj jednostki od respa. No dobra, dobra, ulepszmy sobie 600 dolarów elegancko. Tu też na pewno Santy musimy ulepszyć. No i zaraz myślę, że postawimy tą godly jednostkę Eternal Clock Titan. Co ten ziomo w ogóle robi i ile on kosztuje nas? 700 dolarów postawienie, jest to godly oczywiście, no to już mówiłem 1000 razy. DPS na start 4000 niecałe, maksymalnie 121 tysięcy, range od 20 do 35, cooldown sekunda. No i w sumie to tyle. Niby godly, niby godly, ale żadny piercing, żadne AOE, nic takiego nie dodaje, szkoda. A miejsca bierze sporo, no bo na całą mapę praktycznie. No dobra, postawmy go sobie tutaj. Troszkę tyłem go postawiłem, no ale myślę, że to nie jakiś problem duży. Na start, no to widzicie, ile damage'a, zaraz go ulepszamy za 1800 dolarów. Żeby tutaj jednak troszeczkę range'a miał, bo mało mu brakuje, żeby tutaj obijać z bazy i my go ulepszamy 11 tysięcy, range 22. No, ziomo ma tych swoich macek trochę, tych rąk tutaj. Cztery ręce i czekaj, czy on broni naszą bazę, bo tu jest jakaś bariera, o co tutaj chodzi? On chyba broni naszą bazę, on ma jakąś tarczę. Jestem ciekawy, jak ta tarcza działa. Wiecie co, ja wam później na koniec odcinka sprawdzę to i dokładnie powiem, bo szczerze, no nie zapatrywałem się w niego, w ogóle myślałem, że go nie trafię, więc mówię, a w następnym odcinku go przetestuję, dzisiaj nawet nie będę sprawdzał. No ale okej, 11 tysięcy damage'a, spoko, komandera sobie ulepszmy. Respi jednostki, które ile mają? 25 tysięcy HP na razie. O kurde, co jest w ogóle? Ziomek się wywalił. Ej, co to było? Ja tego nie widziałem nawet. Ej, fajne, fajne, fajnie to wygląda, śmiesznie. No dobra, komandera na razie ulepszmy, co? Czy tego sobie ulepszamy? Nie no, komandera trzeba sprawdzić. I tu patrzcie, jakieś tarcze. O co tu chodzi? To są jakieś klatki takie, że zamykamy ich, czy co? Ej, dobra, tego totalnie nie czaję. Muszę na koniec wam powiedzieć, bo teraz nie mam pojęcia. Ulepszmy sobie komandera, żeby tutaj te jednostki nie przeszły dalej. No i zaraz myślę, że ulepszymy ogólnie te wszystkie jednostki tutaj na maksa. No losowo dosłownie daje te tutaj kwadratową jakby, nie wiem, ścianę. Totalnie losowo na mapie. Nie wiem, co to robi, czy to daje boosta, czy to więzi jednostki, czy co. Totalnie nie wiem, totalnie jeszcze nic nie wiem o tym. Wiem tylko to, że ulepszamy naszego Eternal Clock Titana na level 3, zadaje 22 tysiące, range 25, no i cooldown bez zmiany. No, co się dzieje? No, obija póki co, cały czas respi tą klatkę, totalnie dalej nie wiem, o co z tym chodzi. No ale fajny ziomo, ogólnie wizualnie ciekawy, no takiego Titana jeszcze w grze nie mieliśmy. Obija fajnie, szkoda, że on chyba nie bije AOE. No niestety, bije pojedyncze jednostki, nie wszystkie naraz, nie skupia się wszystkich naraz. To jest troszeczkę minusem, bo ja już się nauczyłem do tych Titanów, które obijają wszystkie naraz, mają piercing, AOE i tak dalej, prawda?
Więc to mnie troszeczkę boli, nie jakoś bardzo, ale szkoda, szkoda i tak. No i powiem też tak, ulepszamy komandera level 4 i miałem właśnie mówić, gdzie on bije, bo do levela trzeciego nie bił, ale okej, faktycznie ziomeczek teraz bije elegancko, widzicie, działa. Ma tutaj swoje, nie wiem jak to nazwać, no gnaty po prostu po bokach, które nawalają cały czas, no i plus on też tutaj nawala z, no niewidzialnej broni tak naprawdę, bo nie wiem, co on trzyma ziomeczek, ale nawala z tych gnatów, które ma na plecach. I powiem wam, że nawet nieźle bije, nawet nieźle bije, no 4000, no dobra, jeszcze nie bije nieźle, bo 4000 na sekundę to jest dużo, ale zaraz będzie bił 10 tysięcy na 0,25, co daje nam 40 tysięcy na sekundę. To już jest nawet spory damage, plus jeszcze respi tutaj, no jest okej. Co śmieszne, jednostka niby została naprawiona, ale dalej jest lekko zbagowana, no chyba że to tak miało być, bo zaraz wam pokażę, o co mi dokładnie tutaj chodzi. No dobra, póki co zbierzmy sobie 20 tysięcy i zaraz ulepszymy tutaj. A chodzi mi o to, że te jednostki normalnie się wywracają. Tak, one się wywracają, mając mało HP, i one tutaj trochę bagują się. Więc nie wiem, czy to tak miało być, czy to specjalnie zostało zrobione, ale śmiesznie to wygląda, nie powiem, że nie. No dobra, ale czy my wygramy tą giereczkę, czy przegrywamy, bo jestem tutaj ciekawy. Nie wiem, ale zauważyłem jedną rzecz. Patrzcie to, jakie oni mają lasery. Patrzcie to, ulepszamy na maksa. Ziomo tu jeden ma niebieski laser, drugi czerwony, no i elegancko obijają. No dobra, teraz ten komander ma sens. No teraz ten ziomo ma sens. Naprawdę teraz to działa elegancko. Okej, na jakim ostatnim levelu kogo mamy? Idzie, idzie ziomeczek. Upgraded Titan, Upgraded Titan, który jest potężny, no nie powiem, że nie. No dobra, Commander faktycznie teraz ma sens, został naprawiony, podoba mi się ta jednosteczka. Teraz aktualnie faktycznie, jak wcześniej ją zwyzywałem, że jest najgorsza, no bo była moim zdaniem najgorszą jednostką, która spawnuje, no to teraz jest przemocarny ten Commander. Nie dość, że obija 40 tysięcy damage'a, respi jednostki, które mają 900 tysięcy HP, to jeszcze te jednostki tutaj elegancko obijają. Więc to jest naprawdę przepotężne i co ważne, nie wiem, czy pamiętacie, wcześniej jak te jednostki obijały, to traciły swoje HP. Wiecie, o co chodzi? Poświęcały swoje HP, żeby obijać innych kiblarzy. Teraz już zostało to naprawione i normalnie nie tracą HP, więc naprawdę jest git, jest git. Telantrik, dziękuję, że to naprawiłeś. No i dobra, ulepszmy Eternala, bo jego dzisiaj miał być przegląd. Let's go, za 7000 ulepszamy, 66 tysięcy bije i kolejny upgrade, czy to będzie ostatni? Chyba prawdopodobnie ostatni, na level 5, tak, będzie ostatni za 12 tysięcy. Ej, on nie jest drogi w ulepszeniu, to jest plus. 121 tysięcy, range 35, no i tak oto ten ziomo na maksymalnym levelu się prezentuje. Z tyłu ma właśnie takie, zapomniałem, jak to się nazywa, ale uznajmy, że to jest kołowrotek po prostu, bo zapomniałem, jak się nazywa, no to, co macie na statku przykładowo. No i wygląda on ciekawie, 121 tysięcy, no bije przepotężnie. Jestem ciekawy, jak on by sobie radził na Endless Modzie, bo na Nightmare'ze myślę, że na spokojnie sobie poradzicie i wykieruję wam giereczkę. Plusem jest to, że 700 dolarów na postawienie, więc to jest naprawdę duży plus. Minusem, no nie ma żadnych dodatkowych rzeczy, oprócz tego, że obija fajnie.
No i nie wiem, co robi to niebieskie kółko. Nie, ja muszę sprawdzić, poczekajcie chwilę. Okej, dobra, już wszystko wiem, to jest zegar mistrz i uwaga, co daje ta niebieska strefa? Specjalna strefa, którą tworzy, spowalnia toaletę o 60% i sprawia, że otrzymują 1/10 obrażeń od jego ciosu co sekundę. Spędzoną oczywiście w tej strefie. Lokalizacja strefy jest losowa i resetuje się co minutę. No nie wiem, czy co minutę, bo u nas co sekundę, ale okej. Ze względu na to, jak potężne są te strefy, jednocześnie można umieścić tylko 3 Titany. Okej! No i jeszcze dodali, że mogą to zmienić w zależności, czy ten Titan będzie bardzo OP, czy mało OP, ale 3 Titanów można postawić, czy to prawda? Uwaga, jeden, drugi, trzeci. No i spróbujmy czwartego postawić na przykład, nie wiem, w tym miejscu. No nie da się, okej. Czyli tych Titanów jest limit do 3. Spoko, spoko, dobrze wiedzieć. Co, 3 klatki są teraz? Tak, są 3 klatki, dobra, ej, tego nie wiedziałem. To ten Eternal Titan jest naprawdę przemocarny. Czajcie? Te klatki respią się totalnie losowo, jak kiblarze w nie wejdą, no to są slowowani plus obijani o 1/10 ciosu tego Eternal Clocka. Bardzo spoko jednostek jednak, cofam to, bardzo spoko. Chciałem tylko to widzieć w praktyce, jak to wygląda, bo na razie no te klatki są za daleko, a ci kiblarze nie przechodzą. Ale myślę, że nawet nie da rady. O, uwaga, tu są slowowani? No nie wiem, ja tego jakoś bardzo nie widzę. No ale faktycznie, może są slowowani i obijani, więc jest to spoko jednostka, jednak ta Godly jest mocna. Ciekawy jestem, jak na Endlessie by to wyglądało. Na Endlessie myślę, że mogłoby to dobrze działać. I taka ciekawostka, patrzcie, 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 tak, slowuje ta strefa, tak, slowuje, patrzcie, jak to wygląda. Jednak teraz to zauważyłem, jak sobie tutaj kończyłem giereczkę, że faktycznie te jednostki są slowowane i dodatkowo obijane, czyli działa ta strefa, cofam to, bo myślałem przez chwilę, że nie działa. No ale na szczęście działa jak coś, jest dobrze wszystko. A jeszcze wziąłem DJ-a i zapomniałem go postawić, no to z DJ-em Eternal obija 151 250 HP na 0,75 cooldownu, czyli prawie 200 tysięcy albo ponad lekko 200 tysięcy HP na sekundę. No dobra, giereczka wygrana, jak oceniam te jednostki? W sumie jednostkę powinienem, ale Commander oficjalnie naprawiony, opłaca się go kupić. Ile on kosztował? No dobra, no 800 Robux to dalej za drogo moim zdaniem, powinien kosztować max 400-500. No a jeżeli ktoś z was nie ma spawnera, a chciałby mieć, no to teraz działa ta jednostka, jest ok. Nie powiem, że nie, bo mi się podoba. Tylko ta cena dalej jest moim zdaniem trochę za duża, no 800 Robuxów, no ja bym dał max 400, bo tu też macie jakiś sam spawner, może troszkę słabszy, ale też jest serio spoko summoner. No i dobra, miałem oceniać Eternala. Jak oceniam Eternala? Bardzo fajna godly jednostka. Damage'owo spoko. Range, no kiepski akurat range, no ale wiecie, tutaj nie ma co narzekać. No i fajnie, że stawia te tutaj klatki jakby, te klatki, które tutaj slowują i obijają, więc no ja bym tą jednostkę Godly ocenił na 6.7 na 10. A czemu by nie taka nota? No i dobra, już wszystko oceniliśmy, otworzyliśmy, zróbmy sobie konkurs, bo ten odcinek będzie trwał wiecznie.
A mianowicie dzisiaj dwie osoby mają do wygrania po jednym Toilet Man, czyli jednostce za 500 robuxów na głowę z podpisem. Żeby ją wygrać, łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. Plus dodatkowo napiszcie mi minutę, w której dropnąłem nową godly jednostkę. A tak, ponieważ dużo osób niestety tylko wchodzi na odcinek, pisze siema, swój nick i tyle. A chcę zobaczyć, że oglądacie ten odcinek, także napiszcie w minutę, w której dropnąłem godly jednostkę. No i w sumie to na tyle, jeszcze tylko ogłosimy zwycięzców ostatniego losowania, tak dokładnie zwycięzcę. Macie go teraz na ekranie. Serdecznie mordeczko ci gratuluję i nagroda została już wysłana mailboxem. A póki co to na tyle, dziękuję wam serdecznie za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja będę zmykał, także trzymajcie się i do następnych. Siemanu!